Cześć, witam serdecznie wszystkich. W tym filmiku chciałbym Wam pokazać, jak można zacząć inwestować w kryptowaluty, tak? Jak możemy, możemy zacząć kupować sobie po prostu bitcoina i inne kryptowaluty dostępne na rynku. Ja korzystam z giełdy Binance, link do giełdy Binance macie w opisie tego filmiku. Tam jeśli klikniecie sobie w ten link, przeniesie Was właśnie tutaj na tą stronę. To jest największa giełda na świecie, giełda po polsku, także wszystko, wszystko można ogarnąć na spokojnie. Tak samo można wpłaty robić w złotówkach i tutaj kupywać, dlatego tutaj się skupiłem na, na pokazaniu tego, jak to tutaj wygląda, tak? Także tak jak mówię, link macie w opisie. Jeśli sobie klikniecie w ten link, przeniesiecie tutaj. Tutaj teraz trzeba za-, zarejestrować konto, można przez Google, albo tutaj klikamy zarejestruj przez e-mail lub telefon. Tutaj w sumie można po-, podać tak samo numer telefonu. No i tutaj wpisujemy tylko adres e-mail, swoje hasło, e, akceptujemy regulamin, wyrażamy zgodę na otrzymanie informacji i klikamy przycisk utwórz konto osobiste. Ja tego teraz tutaj nie będę robił, bo konto już mam założone, także teraz po prostu, e, przejdę do swojego konta, gdzie jestem zalogowany i pokażę Wam dalej, e, jak to wszystko działa. Ok, moje konto, tak jak widać, tutaj jestem już zalogowany. E, I teraz tak, pierwsze kroki, jakie musimy zrobić, to oczywiście wpłacić sobie jakieś depozyty. Mamy kilka możliwości wpłaty depozytu, także każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Tutaj klikamy do góry wpłać i tutaj, e, przechodzimy albo w, e, kup krypto od razu, albo możemy wpłacić fiaty. Może pokażę na samym początku, jak się wpłaca, e, fiaty. Przeniesie nas tutaj i na przykład, e, jeśli chcemy wpłacić w złotówkach, to mamy tylko tutaj możliwość, e, zakupu tego poprzez stronę Zen. Tam musimy być zarejestrowani. E, ja z tego nie korzystałem, także nie powiem, jak to wygląda, ale jest taka, jest taka możliwość. Tak jak widzicie, tutaj jest jeden procent opłaty, e, za to. Mm, tutaj można sobie poczytać, czym jest Zen, jak to wszystko ogarnąć. Także jest to na, na pewno nie jest to trudne. E, ja na pewno korzystałem z wpłat euro, także mogę Wam powiedzieć, jak to wygląda, jeśli chodzi o wpłaty euro. Możemy zrobić to właśnie przelewem bankowym. Ja tutaj mam jeden euro prowizję od transakcji. Mi tutaj te przelewy bardzo szybko przychodzą, czasami nawet tego samego dnia, jeśli, jeśli robię przelew rano. E, możemy tutaj wrzucić również kartę bankową. Jeśli klikniemy tutaj sobie przelew zwykły, dajemy kontynuuj. Tutaj wprowadzamy tylko po prostu kwotę, jaką chcemy wpłacić, dajmy na to sto euro.
E, otrzymamy dziewięćdziesiąt dziewięć. Przechodzimy dalej. Tutaj mamy informacje, jakie potrzebujemy do wpłaty, tak? Oczywiście nasze konto e, musi e, się zgadzać, tak? Konto bankowe musi być e, założone na takie samo imię i nazwisko, jak mamy założone e, tutaj konto na Binance. Nie może to być e, przelew od jakichś osób trzecich, tak? Także tutaj mamy wszystkie y, informacje do, do zrobienia przelewu. Wystarczy, że sobie wejdziemy na bank, wpiszemy, wpiszemy wszystkie te dane, zrobimy przelew i tyle. E, tak jak mówiłem, pieniądze tutaj dosyć szybko przychodzą. Ja dostaję w ciągu jednego dnia. Także naprawdę bardzo szybko. To jest jeden sposób, tu jeśli chodzi o euro. Niestety przy złotówkach yy, nie ma takiej możliwości wpłaty. Możemy tylko skorzystać przez, yy, przez właśnie tą stronę Zen. To jeśli chodzi o zwykłe wpłaty, tak? Tutaj mamy jeszcze opcję yy, kup kryptowaluty. I tutaj możemy korzystać yy, z wielu innych, innych opcji, jeśli chodzi, chodzi o zakup. Wpisujemy sobie tutaj od razu kwotę. Jeśli są to złotówki, to w złotówkach. Możemy sobie od razu wybrać kryptowalutę, jaką chcemy kupić. Kiedy klikniemy sobie tutaj, mamy również inne kryptowaluty, także od razu możemy dokonać zakupu tej kryptowaluty, każdej jakiej, jakiej chcemy. Znaczy chyba wszystkich tutaj nie ma na tej liście, ale jeśli czegoś nie ma, oczywiście możemy sobie zakupić U S D T. Teraz ja sobie właśnie tak zrobię. U S D T. Dajemy kup U S D T. Teraz wybieramy sobie metodę płatności i tutaj mamy Google Pay, kartę. Tak, tutaj mamy P dwa P, czyli od kogoś. Możemy sobie to zakupić poprzez Blika i tutaj mamy bank P K O, też szybkie transakcje. Także tutaj mamy już lepsze właśnie możliwości. Tutaj pokażę na przykładzie tego Blika, bo oczywiście najłatwiej to za pomocą Blika zrobić, tak? Dajemy potwierdź. I teraz, i teraz tutaj, tak jak widzicie, mamy wszystkie dane potrzebne do zrobienia przelewu, tak? Ja sobie teraz wejdę na telefonie na konto bankowe i robimy przelew na telefon. I tutaj mamy nazwę odbiorcy, wpisujemy nazwę odbiorcy, następnie numer telefonu. W tytule przelewu wpisujemy sobie numer transakcji. Mamy tutaj też numer zlecenia.
Możemy sobie to przepisać. Chociaż ja też nie wpisywałem nic w tytule przelewu i zawsze, zawsze mi wszystko dochodziło bez problemu. I na koniec wpisujemy kwotę, czyli w tym przypadku sto złotych. I dajemy realizację, czyli wyślij przelew. Zatwierdzam u siebie na telefonie. Po zrobieniu tego przelewu oczywiście klikamy sobie tutaj przelano, powiadom sprzedawcę. Oczywiście tutaj też musimy zatwierdzić, że zgodność danych oczywiście jest, czyli nasze konto na Binance na te same dane założone, co robiliśmy przelew. Zatwierdzamy sobie tutaj, klikamy potwierdź płatność i teraz sobie czekamy, aż, aż płatność zostanie zatwierdzona. Ok, tak jak widzicie, zlecenie zostało y, ukończone. E, trwało to trochę, bo dopiero potwierdzenie e, było na drugi dzień, ale zawsze jak to robię jest, jest e, dosłownie w kilka minut, także wczoraj była późna godzina i pewnie osoby, tej osoby, która miała to potwierdzić, nie było już przy komputerze czy przy telefonie, dlatego dopiero dzisiaj z rana zostało to zatwierdzone. Także tak jak mówię, normalnie trwa to do, do kilku minut, ewentualnie tak jak w tym przypadku kogoś nie było i po prostu zrobił to, kiedy pojawił się tylko przy komputerze czy telefonie. Ok, tutaj to zlecenie mamy już zakończone. Teraz te pieniądze pojawiły nam się tutaj w portfelu finansowania. Ok, tak jak widać tutaj mamy zakupione U S D T dwadzieścia dwa przecinek dziewięćdziesiąt osiem. Teraz, żeby dokonać jakiegokolwiek zakupu, to musimy sobie to przetransferować tutaj na nasze konto właśnie spot. Czyli zmieniamy sobie tutaj z finansowania na spot, U S D T, dajemy max, potwierdź i teraz tutaj nam z tego konta e, znikają, a przenosi właśnie nas na portfel spot. I teraz tak, aby dokonać zakupu, wchodzimy sobie e, w handluj, spot. E, ja w tym przypadku zakupię sobie kryptowalutę W. Tutaj możecie sobie wpisać. Tak, tutaj macie wszystko. Akurat w parze do U S D T, tak jak tam było widać, bo mamy, mamy tutaj na swoim koncie U S D T, tak? Macie tu Binance Coina, Bitcoina, Ethereum, Matica, wszystko po prostu co chcecie, także wystarczy tu sobie wpisać, kliknąć. I teraz zjeżdżamy sobie na dół, wybieramy sobie tu, możemy sobie wybrać po prostu, żeby nam kupiło z marketu, czyli po aktualnej cenie, którą mamy tutaj na markecie. Jeśli weźmiemy sobie limit, na przykład ustawimy taką cenę gdzieś zakupu, a cena za chwilę zacznie gdzieś odjeżdżać w drugą stronę, no to to zlecenie nam będzie wisiało. A jeśli chcemy po prostu zakupić to od razu, no to możemy sobie wybrać tutaj właśnie po cenie z marketu i zakupi nam automatycznie. Ja może dla przykładu, no bo tutaj automatycznie wystarczy tylko wpisać sumę, a pokażę Wam, jak to wygląda z limitem. Tak, weźmiemy sobie cenę tu dwa sześć siedemdziesiąt U S D T, wpiszemy sobie max dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt osiem, OK, i klikamy tutaj kup W U T. Zlecenie kupna zostało zaakceptowane, tak jak widzieliśmy tam komunikat. Tutaj mamy też potwierdzenie, że U, krypto, kryptowaluta U została kupiona. Teraz pokażę Wam jeszcze inny sposób. Jeśli chodzi o wpłaty, to możemy sobie wejść tutaj w handluj P dwa P. Tutaj możemy sobie wpisać kwotę, jaką szukamy w zleceniach. Dajmy na to, znowu sobie wpłacimy sto złotych. Fiat, weźmiemy sobie złotówki, formy płatności. I tutaj właśnie chciałem na tym przykładzie, bo tutaj w P dwa P mamy wszystkie dostępne banki, także, także tutaj sobie można wybrać dosyć dużo opcji. Ja ostatnio korzystałem również z opcji Revoluta, także chciałbym Wam jeszcze pokazać tego Revoluta. Tutaj macie wszystko blik, tak jak widać, czyli klikamy sobie tu Revolut i tutaj macie oczywiście e, oferowane opcje. Ok, jeśli tutaj sobie klikniecie właśnie szukaj, to pojawią Wam się tylko te oferty, które e, posiadają limit od minimum e, stu złotych i tutaj właśnie e, możemy wybrać tą ofertę. Klikamy kup U S D T, tutaj wpisujemy chcę zapłacić sto złotych, otrzymamy dwadzieścia dwa czterdzieści siedem U S D T. Klikamy kup U S D T i teraz tak samo jak przy Bliku dostajemy dane, na które musimy zrobić przelew. Także ja teraz wejdę sobie szybko na telefon, na Revoluta, zrobię to wszystko. Ok, ja już zrobiłem płatność. Tutaj oczywiście macie nazwę dla Revoluta. Tutaj od razu też widać, cześć, jestem w kontakcie, czyli osoba jest przy komputerze, jak coś to pewnie szybko nam potwierdzi. Ja tutaj akceptuję przelano. Tak, przelano i, i zobaczymy, czy, czy właśnie od razu, od razu zostanie to potwierdzone. Ok, mamy zlecenie, zostało ukończone, tak, czyli widzicie tutaj nie minęła nawet minuta. E, tak jak mówiłem, jeśli ktoś jest właśnie przy komputerze, może to od razu potwierdzić. Także dajemy tutaj jeszcze pozytywa za szybką transakcję. E, I tak samo jak wtedy przechodzimy sobie na portfele.
Finansowanie i znowu tak jak ostatnio przy opcji Blik mamy tutaj e, dostępną kwotę, którą wpłaciliśmy. Przechodzimy sobie znowu na transfer, finansowanie na spot, U S D T, max, potwierdź. Transfer zakończony sukcesem. Teraz znowu możemy sobie przejść na handluj, spot i tutaj znowu możemy sobie wybrać kryptowalutę, którą chcemy sobie kupić. Pamiętajcie, żeby tu było do U S D T. Tak, ja sobie ponownie wybiorę W. Może tym razem pokażę właśnie, jak to zrobić z opcji marketu. Tutaj w opcji marketu e, nie trzeba wpisywać żadnej ceny, bo kupi nam po aktualnej cenie, która tu jest, e, jeśli chodzi o sprzedaż. Tu wystarczy tylko wybrać kwotę, jaką chcemy kupić, za jaką chcemy kupić. I wystarczy kliknąć kup i zlecenie, tak jak tu widać, e, już jest zrealizowane. Teraz kiedy przejdziemy sobie po prostu na portfel spot i tutaj właśnie jak wejdziemy sobie na, na portfel spot, od razu widzimy e, naszą kryptowalutę, którą kupiliśmy, tak? Tu się wszystko znajduje. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o filmik instruktażowy. Pamiętajcie, link do, do giełdy, jeśli chcecie założyć konto, macie w opisie tego filmu, także wystarczy wejść w opis, kliknąć w ten link, zostaniecie przeniesieni tutaj na stronę i tak jak pokazywałem na samym początku, rejestracja jest bardzo szybka. Następnie wszystkie te kroki widzieliście, jak można szybko wpłacić złotówki i dokonać sobie zakupu każdej kryptowaluty, jaką chcecie. Możecie oczywiście wybrać Bitcoina, Ethereum, cokolwiek, cokolwiek chcecie kupić. Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku. Jeśli potrzebujecie jakieś poradniki na temat giełdy Binance, możecie napisać w komentarzu, gdzieś w prywatnych wiadomościach do mnie i tak dalej. Jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, bo na tym kanale możecie znaleźć inne różne poradniki i, i moją strategię, jeśli chodzi o zakupy kryptowalut, także naprawdę warto, polecam. Jeszcze raz dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku. Pozdrawiam, cześć.